Witam Was serdecznie. Mam dla Was wyjątkową niespodziankę. 25 lat mojej pracy i wiedzy możecie kupić już teraz. Napisałem pięknego e-booka dla Was z panią doktor. Prawdopodobnie to będzie pierwszy e-book taki w Polsce. Kup go teraz.
Hej! Dziś macie piękny, cudowny okres. Wiecie do czego? Do tego, żeby odświeżyć swoją książkę telefoniczną. Jeżeli jesteś konkretnym facetem, pewnym siebie i facetem, który coś tam w życiu przeżył, bo jeżeli nie przeżyłeś, nie masz wiedzy, to na dole jest link po to, żebyś się troszkę doedukował. Tam ja prowadzę szkolenia z pewności siebie i z uwodzenia i na dole już możesz się zapisać na jedno z moich szkoleń. Ale jeżeli jesteś facetem, który ma luz, swobodę, pewność siebie, to przypominam, że możecie sobie odświeżyć swoją książkę telefoniczną, jeżeli mieliście dużo numerów telefonów, no bo jeżeli jesteście konkretnymi, pewnymi siebie facetami, no to każdy taki facet ma bardzo dużo albo miał dużo numerów telefonów, więc macie te numery telefonów, odświeżcie je. Zadzwońcie sobie do Mariolki, z którą się spotykaliście rok temu albo 2 lata temu. Cześć, co u ciebie słychać? Może się spotkamy. <laughs> Ona pewnie nieraz usłyszycie, nie, nie mam czasu, buch, słuchaweczka. Ale jeżeli mieliście z nią bardzo dobry kontakt 2 lata temu, 3 lata temu, 4 lata temu, 5 lat temu, to jest duże prawdopodobieństwo, że ona ma pamięć i zostaliście w jej głowie bardzo fajnie zapamiętani. A jeżeli zostaliście bardzo fajnie zapamiętani i spędziliście cudowne, piękne chwile, to już Wam proponuję, żebyście spokojnie mogli ponownie popróbować tych cudownych i pięknych chwil spędzonych właśnie z nią na nowo. To, że zadzwonicie do niej po roku, po dwóch, po trzech, jeżeli macie tą swobodę i macie luz, to doskonale wiecie, jak macie z nią rozmawiać. Ponieważ możecie z nią rozmawiać tak, jakbyście rozmawiali z nią wczoraj. Tak, dobrze słyszycie, że po 2 latach, gdy nie słyszeliście kobiety, nawet po 5, nawet po 10 latach, gdy nie słyszeliście tej kobiety, to tak naprawdę dzwoniąc do niej po 10 latach możecie rozmawiać z nią, jakbyście rozmawiali wczoraj. Też na to są różnego rodzaju sposoby i przede wszystkim ten luz i ta swoboda, o której zawsze powtarzam. Od dzisiejszego dnia całą książkę telefoniczną sobie przewertujcie, zobaczcie, do kogo możecie dzisiaj zadzwonić, żeby spędzać swoje piękne, cudowne i niesamowite chwile. Bo nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile wasz telefon może dać wam przyjemności. Hej.